Kolejnym zagadnieniem realizowanym w ramach przedmiotu metody numeryczne jest realizacja odwołania poprzez referencję do biblioteki, w której znajduje się klasa, a w tejże klasie znajduje się funkcja, metoda. W programie, który był tematem zagadnienia odwołania statycznego, umieszczono ostatnio bibliotekę, która jest projektem, projektem, jednym z dwóch projektów w rozwiązaniu w Solution WinForm Application B I P. W tej bibliotece umieszczono katalog równania liniowe, R O F liniowe, w której znajduje się metoda Gaussa, klasa metoda Gaussa i pewna funkcja F G, która realizuje pewne działanie. Oczywiście jest to uproszczone działanie, uproszczona funkcja dla demonstracji działania odwołania statycznego, które wyglądało w następujący sposób. Powoływano się statycznie na funkcję, słowo kluczowe static, i w programie głównym, w programie głównym ta instrukcja odwołania wyglądała następująco. Poprzez bibliotekę do katalogu równania liniowe, do klasy metoda Gaussa wyszukiwano funkcję F G, no i ją przekazano statycznie, tak jak to widać tutaj na w ekranie. Kolejnym zagadnieniem jest budowa odwołań, budowa odwołań dynamicznych, referencyjnych, a więc na tej bibliotece otworzony zostanie nowy folder, a więc tak jak poprzednio w rozwiązaniu w dwóch projektach, konkretnie w jednym z tych dwóch projektów w bibliotece otworzono nowy folder. Ten nowy folder niech nazywa się równania nieliniowe. Nazwy oczywiście dotyczą celów dydaktycznych, które należy zrealizować, a więc w tym przypadku rozwiązywać układ równań nieliniowych, a pokazane zostanie to poprzez stosowanie w bibliotece pewnej metody, do której będzie następowało odwołanie referencyjne. I dodajemy, i dodajemy w tejże, w tejże klasie nowy element, nowy element, jest to klasa, która, która no niech nazywa się metoda Metoda Newtona. Metoda Newtona. Klasa znajduje się w katalogu równania nieliniowe, no to jest katalog klas, no więc de facto przy jednej klasie jest utożsamiany z klasą. Proszę Państwa, podobnie jak poprzednie, słowo public musi zostać dopisane. Dopisano modyfikator public. Tak, to po to, aby odwoływać się do funkcji. No i zdefiniujmy tą funkcję. Funkcja, do której będziemy się odwoływać, musi być, musi być poprzedzona modyfikatorem public. Domyślnym modyfikatorem jest, przypomnę tutaj, private. I niech zwraca jakąś wartość. Niech to będzie funkcja fn, żeby kojarzyło się z Newtonem. No i niech będą dwie zmienne pobierane, jakaś zmienna a i jakaś zmienna integer k. Nawias otwarcia, zamknięcia dla funkcji i słowo kluczowe return, aby nie zapomnieć o strukturze. No niech zwraca pewną wartość, która jest wartością typu double, tak jak zdefiniowano. No i ta wartość double z niech się równa a razy k. A razy k, tak prościutko, tylko aby szybko móc się odwołać w ramach tej demonstracji do, do wartości tej funkcji. Oczywiście w programie rozwiązywania równań nieliniowych, układów równań nieliniowych, ta linia to będzie ileś linii realizujących działanie, no i sama ta funkcja będzie miała nieco inne wywoływane argumenty. Proszę Państwa, zobaczmy w głównym programie, no w głównym programie, czy możemy się odwoływać do tej funkcji. No proszę Państwa, domyślamy się, że chyba tak, bo skoro umieszczona została ta, ten podkatalog łącznie z klasą i z funkcją metody Newtona w bibliotece, która już była dołączona, to powinien być widoczny ten cały ciąg przestrzeni nazw, ale sprawdźmy w projekcie, dodaj odwołanie do projektu. Tak, i jest faktycznie ta biblioteka dodana, to należy sprawdzić, aby mieć pewność, że będzie to wszystko funkcjonowało. No to proszę Państwa, spróbujmy się odwołać do tej biblioteki. Jest biblioteka. W tej bibliotece mamy oczywiście katalogi, mamy klasę C jeden, tą klasę, którą umieścił program po otworzeniu nowego projektu w rozwiązaniu biblioteki. Nie korzystamy z tej klasy jeden, choć z niej można korzystać i będzie to pokazane w dalszym ciągu wykładowym.
Powołujemy tym razem równania nieliniowe, które zostały przed chwilą zdefiniowane pod katalog. W tym podkatalogu, podkatalogu widzimy klasę, klasę Newtona. No a w tej klasie Newtona no, no coś trzeba będzie poszukać czegoś. No tak, trzeba będzie poszukać czegoś, bo widzimy karetkę tutaj podkreślającą błąd. No musimy zdefiniować odwołanie i to zdefiniujemy sobie następująco. Ref Newton. Niech to będzie odwołanie do funkcji Newtona, a więc jakaś tam nazwa, która przypomina dydaktyczny cel. I proszę Państwa, bardzo ważne słowo kluczowe new, tak, odwołanie referencyjne, do czego? Do tej biblioteki. Ona tutaj jest już podpowiedziana, do czego możemy się odwołać. Mógłbym to kliknąć i pojawiłoby się to w pełni, ale proszę Państwa, zrobię to etapami, a więc napiszę biblioteka. To taki mały cel dydaktyczny. W tej bibliotece mamy równania nieliniowe dla przypomnienia i tą klasę Newtona. Oczywiście nie jest to widoczne, nawet gdybym napisał średnik, pojawia się karetka, czegoś tu brakuje. Tak, proszę Państwa, proszę pamiętać o nawiasie, bo tu będzie odwołanie funkcyjne, a więc tutaj pewne argumenty trzeba będzie być może przekazywać, stąd referencja to zaznacza. No tak, gdzie ten wynik umieścimy? No proszę Państwa, będziemy go chcieli umieścić przede wszystkim na formularzu i gdzieś przedstawić, a więc na formularzu dodany zostanie kolejny komponent, taki sam jak poprzednio, komponent textbox, textbox, aby można było coś w nim wypisać. Co można było w nim wypisać? Niech zmienna Z trzy będzie tą zmienną, dla której przekażemy wartość. No przekażemy wartość w sposób referencyjny. Troszeczkę może to powiększę dla celów dydaktycznych, aby było lepiej widoczne. Z trzy niech będzie równe. No, odwołajmy się referencyjnie. Proszę Państwa, tutaj ta nazwa ref Newton i ileś tutaj mm, tych liter zawartych po słowie ref jest istotna, bowiem samo słowo ref jest słowem kluczowym, jest zastrzeżonym, a więc nie można by było nazwać czegoś samą referencją. W związku z tym ja nazwałem to ref Newton, tak aby można się było do tej klasy odwołać, a wykorzystać przy okazji kluczowe trzy litery ref mówiące o referencyjnym odwołaniu. Tak, ta referencja, proszę Państwa, i tu jest sukces, pokazuje odwołanie do biblioteki w podkatalogu równania nieliniowe, do klasy metoda Newtona i znalazła już ta referencja funkcję F N. No to wpisuję ją, no i odwołuję się do niej. Pamiętajmy, że ona miała dwa argumenty mnożone, niech pierwszy będzie argumentem bardzo charakterystycznym, dwa i po przecinku kilka samych dwójek, tutaj kropka oczywiście musi być zapisana w kodzie programu, przecinek jest na formularzu. No i wyprowadźmy to na textbox numer trzy, jego właściwość properties text. Niech pojawi się jakiś tekst Z trzy równa się plus, no i właśnie ta wartość Z trzy, która zamieniona zostanie w łańcuch. No proszę Państwa, skompilujmy program, uruchommy. No i zobaczmy, no tak, dwa razy dwa przecinek dwa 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 razy trzy to jest sześć przecinek i tak dalej. Zwracam uwagę, tutaj jest przecinek i tym samym to odwołanie dynamiczne zostało zrealizowane. Skwitujmy to jeszcze komentarzem, komentarzem, odwołaniem referencyjnym, można powiedzieć dynamicznym. I tak wygląda w pełni ten kod. Postarajmy się go tutaj zmieścić na ekranie, który pozwala przekazywać, przekazywać wartość poprzez funkcję, do której odwołujemy się poprzez wszystkie podkatalogi i klasy, w których się znajduje w projekcie biblioteka, referencyjnie. Uruchomienie programu jest następujące. Przekazanie statyczne, które było zrealizowane w innej prezentacji i omówione, a tu poniżej mamy odwołanie referencyjne, do którego odwołuje się ta niniejsza prezentacja.